Dzień dobry i witam ze Słonecznej Kalifornii. Dzisiaj nie w formie vloga, a w formie przy tablicy. Bo chcę się podzielić tym, co w tej chwili zachodzi w mojej głowie przedsiębiorcy, a raczej o pewnych zmianach, które w tej chwili leciutko wdrażamy. I ta zmiana pojawiła mi się jakiś czas temu, ale żeby miała sens, potrzebujemy troszeczkę historii. Praktycznie cała moja historia, jeżeli chodzi o kwestię przedsiębiorczości, opiera się na podejmowaniu pewnego rodzaju ryzyk, mniejszych albo większych. I zdarza mi się słyszeć i od Tomka Grande, który właśnie dzisiaj jest za ścianą. I nawet jak byłem w wywiadzie o przygód przedsiębiorców Adriana, którego serdecznie pozdrawiam, też ten temat się pojawił, że niektórzy patrzą na mnie jako jakiegoś człowieka, który się zna na przedsiębiorczości. Tak naprawdę moim zdaniem to nie jest w ogóle kwestia, którą trzeba rozważać, bo cała kwestia polega w całkowicie innym miejscu, tylko nie wszyscy sobie chcą na to pozwolić. I ja w tej chwili właśnie, wczoraj, gdy siedziałem sobie, rozmyślałem na temat tego, gdzie jestem, zdałem sobie sprawę, że za długo jestem w miejscu, w którym jestem. I to nie chodzi tylko o to, gdzie ja jestem, Mirek, że jestem teraz w tym biurze czy w Warszawie, ale chodzi o to kwestię firmy. Za długo oddychałem tym samym powietrzem, a świat idzie zbyt szybko do przodu. W 2017 pracuję sobie spokojnie na etacie firmy IDC. Wtedy otwieram Patronite'a i dochodzę do poziomu 3000 zł z działalności poza etatem. I to był dla mnie taki krok, gdzie postanowiłem, dobra, zmieniam to, co się dzieje i rzucamy się na troszeczkę inną wodę. I tak powstaje firma Miromax Media, która była zawieszona wtedy, ale została wznowiona i przeszła i zaczęła budować moją pierwszą główną firmę. Ale był to skok. To był skok, gdzie w firmie IDC zarabiałem dużo pieniędzy miesięcznie. Dużo! I skok na 3000 zł był takim ryzykownym skokiem, ale to był skok, który zrobiłem, bo nie miałem za dużo bagażu na sobie. Byłem sam, no była też rodzina, ale jakoś sobie radziliśmy, mieliśmy poduszkę finansową, a to był skok, który wykonałem sam. Następnie, gdy firma Miromax Media działała, byłem jednoosobową działalnością, robiłem też vloga, ale głównie pracowałem w tematach IT, jeździłem po klientach od miejsca A do miejsca B. Taką dużą zmianą wtedy było dodanie wspólnika, Damiana, który wziął udziały swojej firmy. I znowu nie tak dużo ryzykowałem, ale ryzykowałem troszeczkę więcej niż przy tym pierwszym skoku, gdyż oddawałem projekty, inne rzeczy do spółki, czyli brałem to, co miałem, klientów, całe procesy oddawałem do spółki, ale z taką myślą, że to może pomóc. Ale jeszcze tak dużo nie ryzykowałem i to nie był taki duży skok. Tak było dokładnie w tym samym roku. W 2018 roku troszeczkę ruszyliśmy w kwestię edukacji, jeżeli chodzi o to, żeby robić szkolenia i jeździć po klientach i pomagać. Też to był taki fajny sposób startowania z klientami. Robiliśmy szkolenia, a potem robiliśmy projekty u nich, bo już mieliśmy szkolonych ludzi. I wtedy mieliśmy nawet dział, który zajmował się szkoleniami takimi otwartymi, gdzie spotykaliśmy w Warsaw Trade Tower w Warszawie i dosłownie w ciągu paru dni postanowiliśmy, że zamykamy to i przechodzimy w 100% na szkolenia online. I wtedy już było troszeczkę bagażu. Wtedy był ten bagaż, bo ta część, która działała, musieliśmy uciąć, bo nie mogliśmy ciągnąć dwóch, brakowało nam czasu. I musiałem też zwolnić wtedy, to chyba było moje pierwsze zwolnienie właśnie wtedy. I to był drobny bagaż, ale ten skok był bardzo potrzebny. Następnym skokiem była akademia, gdzie postanowiłem troszeczkę mniej zajmować się kwestiami w chmurowisku, a sobie otworzyć moją drugą nogę, czyli właśnie tą nogę edukacji online, którą pierwsze chcieli moi widzowie, bo to dotyczyło akurat kursu 3 poziomy, czyli jak blog 3 poziomy, od którego wszystko się zaczęło, był kurs 3 poziomy. I to był skok, który też był dość ryzykowny, ponieważ z tym skokiem wiązało się parę rzeczy. Wiązało się na przykład przekazanie udziałów w naszej firmie. Była też idea, że kurczę, czy ta firma w 100% poradzi do tej firmy. Natomiast poukładaliśmy, był lekki bagaż, ale jakoś to wszystko wytrzymało. To był skok, ale nie był aż tak trudny skok. Dodam jeszcze, że w 2019 roku postanowiłem całkowicie się odciąć, jeżeli chodzi o zarządzanie firmą Chmurowisko. Gdy zaczynałem, miałem 70% udziałów, potem spadło to dużo niżej, w tej chwili mam poniżej 50%. To była pewna cena, którą musiałem poświęcić za to, żeby wtedy na obecny stan wiedzy i doświadczenia, jak to się robi, móc zostawić firmę, która działa i która się rozwija cudownie do dziś. Kocham wspaniałych ludzi, którzy tam pracują, ale dodatkowo to była cena, którą musiałem poświęcić, żeby wejść w ten temat edukacji online. I to było bardzo trudne, kosztowne. Jeżeli chodzi dla mnie, to było ryzyko, bo jeżeli to by się nie udało, ten drugi projekt, no niestety, no nie jest kolorowo. Były też nieudane skoki, gdy na przykład postanowiliśmy uruchomić nową spółkę, która miała zajmować się edukacją online w IT stricte dedykowaną. Natomiast wtedy ilość innych projektów i wiele innych zależności spowodowało, że to się nie udało. Ale to jest chyba coś, co my właśnie przedsiębiorcy, jeżeli czujesz się jako przedsiębiorca, musimy robić zbyt częściej niż byśmy chcieli, bo w tej chwili mamy rok 2020 i od paru miesięcy uważam, że świat edukacji online przez kwestie związane z wirusem mocno się zmienił. Na plus, bo będzie tego więcej, łatwiej, prościej, szybciej. Natomiast ja sobie też zdaję sprawę, że ja nie jestem żadnym wyjątkowym mistrzem niczego. Ja po prostu potrafię wykonywać pewną pracę może dłużej niż wszyscy, może wytrwale niż wszyscy i dość dobrze działam na procesach. Natomiast nie jestem żadną gwiazdą, jeśli chodzi o edukację. Mamy, co prawda, program Fabryka Kursów, natomiast to są procesy. To są procesy, które każdy może wdrożyć u siebie.
Ale już w tej chwili zauważam, w tej chwili, w roku 2020, nagrywam w sierpniu, że rynek kursów online bardzo mocno się zmieni i będzie nam o wiele trudniej działać na tym rynku w następnym roku, bo będzie masa, masa, masa konkurencji. Nikt nie przewidział wirusa, dla jednych pomógł, dla innych mniej pomógł, ale to zmieniło dużo branżę. I w tej chwili zastanawiam się nad kolejnym skokiem. Skokiem o tyle trudnym, że w tej chwili z edukacji online mamy naprawdę dobre przychody miesięcznie. Zatrudniamy w tej chwili w sumie nas jest 11 osób i radzimy sobie świetnie, więc można sobie pomnożyć, że to są dość dobre kwoty. Ale moim zdaniem to, co my przedsiębiorcy musimy cały czas robić, mówiąc o mnie i o tobie, jeżeli nawet jesteś osobą, która pracuje na etacie, a wie, że będzie w jednoosobowej działalności, to my powinniśmy cały czas patrzeć, co jest dalej. I jak możemy ten statek, który płyniemy, czasami po prostu skręcić w inne miejsca, bo potem, gdy będziemy już daleko, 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 czasami to jest widoczne w dużych firmach, gdzie firmy nie są w stanie skręcić, mają tak dużo już zależności od tego, co robią, że nie są w stanie skręcić, muszą płynąć w danym kierunku. Ja ciągle uważam, że my, jako jeszcze firma nasza, mamy bardzo dużo teraz szansy do skręcenia. I te skręcenie oczywiście dalej będzie związane z edukacją, bo dalej zajmujemy się tym, co robimy. Natomiast uważam, że są lepsze miejsca w tej chwili niż stricte produkcja kursów online w Polsce. Jaka? To zostawię dla siebie, bo tak jak powiedziałem, nie jestem mistrzem świata, jeżeli chodzi o kwestie biznesowe, ale dość dobrze procesowo działam z różnymi tematami. Więc przygotowujemy się powoli do takich skoków, zmian, widząc to, co będzie za chwilę. A moglibyśmy dalej zostać i dalej robić to, co robimy. Natomiast uważam, że najwięcej uzyskamy, gdy najwięcej ryzykujemy. I to ryzyko nie musi się wiązać z tym, że nagle zmieniamy całkowicie model biznesowy. Jest to opcja, ale gdy mamy duży bagaż, już patrz, 11 osób, które jedzie na naszym pokładzie, plus partnerzy i tak dalej, cały czas musimy myśleć o tym, jak możemy lekko skręcić albo trochę mocniej skręcić, żeby nikt z tego statku nie wypadł. I właśnie to jest ten czas, te wideo i mam nadzieję, że wrócę do niego za rok, przypomnieć tę chwilę, zobaczyć, gdzie będę za rok. To, do czego zachęcam zawsze w takim modelu, po prostu to jest spojrzeć troszeczkę w przeszłość i zadać sobie pytanie, ile z tych naszych większych, ciekawszych zmian w życiu miało związek z ryzykiem. Jeżeli ktoś ma ochotę, na blogu 3 poziomy. Na blogu 3 poziomy jest taki dokument, który pokazuje nasze całe życie. Warto sobie taki dokument zrobić, zobaczyć właśnie, które zmiany i to, gdzie jesteśmy teraz, z czym jest związane, które duże decyzje w naszym życiu. I to jest, tak jak kiedyś to omawiałem, u mnie największe zmiany miały związek z tym, że postanawiałem kiedyś, ja sam, nie nikt inny, żeby zmienić pracę albo pojechać gdzieś, zobaczyć coś i tak dalej. I to jest ta chyba główna droga w tym, żebyśmy Zauważali, gdzie jest nam naprawdę wygodnie, a gdzie świat idzie, bo możemy się czasami budzić w miejscu w takim, że przychodzi nagle duża zmiana w świecie i nagle się dzieje źle. Bo może się okazać czasami, że będziemy już za późno i skręcenie już nie będzie możliwe, będziemy musieli się toczyć do momentu, który będzie może tragiczny, może nie. Dlatego troszeczkę szybciej postanowiliśmy zmienić tak działamy. Jeżeli ktoś mnie obserwuje, to wie, że tutaj też nie chodzi o jakieś mega turbo zmiany, bo dalej uważamy, że przyszłością edukacji jest Darek, dedykowany Centrum Rozwoju Edukacji Komplementarnej, ale żeby go wdrożyć, musimy troszeczkę zwolnić z produkcją nowych rzeczy, żeby móc przyspieszyć z tym, co robimy. Co będzie oczywiście trudne, bo przerzucenie modelu biznesowego z jednego na drugi jest trudny, development, innego rodzaju rzeczy. Natomiast mocno wierzę, że ten skok jest bardzo potrzebny, żeby móc dalej jeszcze lepiej się rozwijać i ten skok nam wszystkim o wiele lepiej pomoże. Więc to tyle, powodzenia życzę Ci. Jeżeli masz ochotę zobaczyć tę mapę, o której mówiłem, zachęcam, link poniżej, daj znać, co myślisz i jak u Ciebie jest. Czy robisz jakieś ryzykowne zmiany u siebie? Daj znać. Dzięki. Pa.